Słuchajcie, jedną z wielu atrakcji nad Jeziorem Bielawskim, a moim zdaniem jedną z najfajniejszych, jest szkoła windsurfingu, do której słonecznie zapraszam. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Jesteśmy w tym momencie, oczywiście już po zamknięciu szkółki, bo już jest, zbliża się godzina osiemnasta, więc szkółka już jest zamknięta, ale zobaczcie, jak to wygląda. Nasze jezioro jest bardzo wietrzne, w sensie często występuje tu fajny wiatr, a nawet jak go nie ma, to jest termicznie dzięki temu, że mamy tutaj góry. W góry sobie właśnie zaglądamy. Słuchajcie, no i dzięki temu, że są te góry, to nawet jak mamy totalną flautę, to i tak na czym jest popływać, bo ten wiatr jest wciągany tutaj przez e, te góry, bo różnica temperatur to aż dziesięć stopni średnio. E, a teraz wam troszkę o sprzęcie opowiem. W ogóle jak korzystacie z e, naszej szkółki, nawet z supów, z czegokolwiek, to oczywiście leżaczki, plaża jest do waszej dyspozycji. A sprzęt to bardzo fajny, słuchajcie. Od desek miękkich tego typu, to są tak zwane windsupy. Tutaj się dołącza paletę i staje się to deską windsurfingową, no ale można to wynająć oczywiście też jako supa. Przez deski twarde, większe, mniejsze, szybsze, wolniejsze, o takie typowo yy, szkoleniowe. Także tego sprzętu jest masę. Jeśli chodzi o pędniki, no wy to tak popularnie żagle nazywacie, też pełen wybór, zobaczcie, ile tego tutaj mamy. Do wyboru, do koloru. Dla takich bardziej zaawansowanych windsurferów cała paleta większych żagli, na których już można pływać ślizgowo. Siema dziewczyny.
Siema, Rysiek.
No ja takie szybkie pytanie. A co wam się podoba yy, tutaj yy, nad Jeziorem Bielawskim?
E, Twoja szkoła przede wszystkim. Jestem mega wdzięczna, że ją prowadzisz, bo dzięki temu mam jak spędzać fantastycznie moje weekendy letnie. Em, atmosfera, ludzie. E, I to, że jeziorko jest czyste i czyste, nie ma z tym problemu. Jest mega super.
No,
Potwierdzam.
tutaj nic nie, nie mogę dodać. Nawet powiedziałbym, że zrobiło mi się tak troszkę słodziutko.
O. <laughs>
<laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo, idę dalej.
Do zobaczenia.
No i słuchajcie, Eee, chciałbym jeszcze wam powiedzieć, że obok naszej szkółki jest bardzo fajny, klimatyczny, niech ja sobie tu zrobię miejsce, bar. Idziemy tam teraz. Czyli kochani, macie przerwę w pływaniu, macie chwilę wolnego, chcecie na chwilę odpocząć, no to zobaczcie. Tak możecie sobie pochilloutować. Z takim oto widoczkiem. Mega, co? <laughs>